Mówi pan minister Antoni Macierewicz.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Witam Państwa w cotygodniowym felietonie Głos Polski. Szanowni Państwo, zbrodnicza wojna, która jest prowadzona przez Rosję, chciałoby się powiedzieć, znając nasze doświadczenia, Rosję sowiecką. Ta wojna wzbudziła olbrzymie zaniepokojenie na całym świecie, ale także pokazała światu bohaterstwo Ukraińców i nieprawdopodobną zdolność poświęcenia, walki, wsparcia dla innego narodu i świadomości skali zagrożenia, jakie dotyka Polskę i całą Europę, nas, Polaków. Od dziesiątków lat Polacy nie byli tak widziani jako naród, który jest gotowy poświęcić się dla innych, którego świadomość, którego dobra wola, którego cała formacja ideowa jest zupełnie niebywała i niespotykana na świecie. Świat i Europa nie doświadczyły takiego działania, jakie dzisiaj jest autorstwa Polaków. Takiego poświęcenia dla innego narodu, takiej gotowości wsparcia i ratowania ludzi, którzy znaleźli się w najbardziej dramatycznej sytuacji bez względu na wszystkie okoliczności. Polacy poświęcają dla nich, jak to się już teraz mówi trafnie, swoje serca, swoją własność, swój czas, swoje pieniądze. To doświadczenie ma olbrzymie znaczenie. Nie było takiej popularności i takiego o, w społeczności międzynarodowej szacunku dla Polaków chyba od czasu Solidarności. Musimy mieć świadomość, że ma to bardzo wiele różnych przyczyn. Jedną z tych przyczyn jest właśnie nasz charakter narodowy, kształtowany nie tylko przez naszą niepodległościową tradycję, narodową tradycję, ale przede wszystkim przez wartości katolickie, przez wartości chrześcijańskie. Tak, naród polski, który jako jedyny już w takim wymiarze pozostał katolicki, pozostał wierny chrześcijaństwu, pokazał, co oznacza chrześcijaństwo wtedy, kiedy jest wystawione na naj, największą próbę.
Musimy sobie z tego zdawać sprawę, musimy to szanować i musimy to kształtować i za wszelką cenę y, utrwalać, tak by następne pokolenia właśnie te wartości przechowały. Ale musimy mieć też świadomość, że wiąże się to z tym kształtem dramatu, jaki przeżywa dzisiaj świat, który w coraz większym stopniu uświadamia sobie, że nadeszła, nadeszły wydarzenia, które zmienią całą geopolitykę świata. Że nadeszły wydarzenia, w których właśnie Polacy okazali się tymi, którzy nie tylko dzisiaj wraz z Ukraińcami bronią świata, ale którzy zdawali sobie sprawę od dziesięcioleci, jak wielkim niebezpieczeństwem jest wspieranie Rosji. Jak wielkim zagrożeniem jest tworzenie sojuszu między Niemcami, Unią Europejską a Rosją. Jak wielkim zagrożeniem jest niszczenie właśnie całej wartości katolickich, wartości chrześcijańskich. I jak wielkim zagrożeniem jest ten geopolityczny sojusz, który miał dać Rosji możliwość zdominowania całej Europy. Pamiętajmy o tym, bo to także oznacza, że rządy niepodległościowe, które przygotowywały Polskę i przestrzegały cały Zachód przez ostatnie dziesięciolecia, co się może zdarzyć, jeżeli będzie się wspierało Rosję, że te rządy niepodległościowe, one właśnie sprawiły, że Polska może odzyskać całą swoją wielkość, całą swoją tradycję i cały swój dorobek oraz dzielić się nim z innymi narodami. Dziękuję bardzo. Z Panem Bogiem.
Był to felieton Głos Polski, mówił do nas pan minister Antoni Macierewicz.